Zabieraj klamoty i spiadalamy stąd, no co się tak kurwa patrzysz. No, się przestraszyłem. Tak w ogóle to gdzie spiadalamy Daleko kurwa, bardzo daleko. Weź kurwa większe dźwiczki i sensów, po jakiego chuja, dla mnie sa dobre kurwa. Nie będę się kurwa tak schylał. Na piknik kurwa nie idziemy, po co ci tyle żarcia? Nie będziesz mógł szybko spierdalać. Ja pierdolę, ty zawsze masz tak najebane? Masz laskę. Po jakiego chuja? Może ci się ci się kiedyś przyda. Będziesz mógł komuś przyjebać w jajce. A i ci się kutwa przyda, padli. Gleba trzydzieści. Nam cię kurwa chuju jebamy. Ja a kurwa nic nie zrobiłem. Dziadek. No co kurwa? Jajco No co, słyszałem, że gdzieś spierdalacie? Nie słyszałem kurwa gdzie Powiesz mi gdzie kurwa? Nie No to wyjdziecie tam a ja mi was kurwa nie ma. Pijmy swojej dupy, żeby cię nie wruchał hahaha <zysy> za. No kurwa. Skierdala ci stąd. To jest kurwa. Jestem głodny i chcę się jeść. No dobra, wytrzymam. No tak myślałem.

Miałeś kurwa kukurydzę na obiad zajebać, nie to ty miałeś. Co nie będzie kurwa obiadu? Nie chuju. Kurwa. Kurwa stary. Co wy tu kurwa robicie? O kurwa obiad mamy. Mam wyjebane na kapustę, na marchewkę i pierduszkę. Mam wyjebane na kodbitów. Szybko spierdalamy. To kurwa wasza wina. Spierdalać ze mnie kurwa. Moja marchewka. Mieliśmy kurwa, obiad. Obiad, bym zjadł, ale wy się wpierdoliliście. Mówiłeś coś o obiedzie, grzybku, kurwa, spierdalaj. Ej, chłopaki. I think I'm happy, but I'm not gonna be okay. Everybody always gave you what you wanted. You Never had to work, it was always there. You don't know what it's like, what it's like To be hurt, to feel lost, to be left out in the dark, to be kicked when you're down, To feel like you've been pushed around, to be Break it down, and no one's there Welcome to my life Welcome to my life Somebody walk the world is gonna roll me I ain't the sharpest tool in the shed She was looking kind of dumb with her finger